No i zaczynamy, moi drodzy, pierwsze wspólne poszukiwania w 2025 roku. Tak wygląda miejscóweczka. Pięknie się nasi partnerzy, niektórzy z nich, którzy akurat, od których mamy winder. No, także witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak się prezentuje nasze miejsce. Ten budynek gospodarczy jest jeszcze z czasów międzywojennych i tutaj całe gospodarstwo w ogóle było w tym miejscu. Więc miejsce bardzo ciekawe, bardzo fajne. Mogą dzisiaj rzeczy wyjść, takie inne niż zazwyczaj, przynajmniej na moim kanale, czyli wiecie, taki typowy śmietniczek międzywojenny, PRL-owski, różne ciekawe rzeczy mogą tutaj wyjść. Także na tyle osób będzie kopania, będzie dużo śmieci, bo jest tu dużo śmieci. Tak jak mówię, tutaj stało całe duże gospodarstwo, więc no zwiastuje to dużo kopania. Ale kopać się da, lekko przypruszyło śniegiem, ale to dobrze, bo zmroziło lekko z wierzchu i błota nie ma, także zapraszam Was do oglądania. No to jak tam ekipa? Jest pięknie. Jest pięknie. Dobra, jesteśmy już prawie kompletem. Siemaneczko. Poszła ekipa w pole. I tak się to wszystko prezentuje. No zobaczymy, jakie znajdy będą. Na razie, tak jak przewidywałem, jest bardzo dużo oczywiście śmieci.
Ja nie mam ciśnienia na żadne kopanie, na to wiesz,
No i pierwsze takie, jak widzicie, złomy po gospodarstwie, no to tego typu rzeczy będzie masa, nie? A zobaczymy, coś z ciekawych znajdek wyskoczy.
pośmiać.
Pierwsze znaleziska i mamy dwa ciekawe znaleziska, o których warto wspomnieć.
Wiesz, wiadro akrylu, 30 kilo, takie wiadro akrylu jest?
No jest tutaj, pachnie tutaj ewidentnie brązem, bo dwa takie stopki wyszły.
To mam dwa wiadra.
Zobaczcie, jeden tutaj, stopek brązu, a tutaj drugi, nie?
Ale wiesz co? Jedno to kupiłem, a drugie wykopałem.
Nie wiem, czy na razie jeszcze nie wiem, czy w podobnej, gdzieś tam podobnym miejscu obok siebie, ale no to znaczy, że może się trafi jakaś fibula lub inne fragmenty z epoki brązu.
Ale to jest... Ale wiesz co zamówiłem chyba? Września. Wrześniowy już mam te wzory 17, 19.
Ciekawe, ciekawe, warto odnotowania. A poza tym na razie no to piąteczka i 5 feningów i jakieś łuski, nie?
To mam pół wiadra.
Śmieci przybywa w bardzo szybkim tempie.
Po co ja mam?
A tutaj fajny kapselek, zobaczcie, z orzełkiem.
Ja czekam, aż wy złom pozbieracie.
No taka ciekawostka, nie? Tak jak mówiłem, <laughs> takich elementów nie brakuje absolutnie. Jest tego trochę, nie?
No nie.
Jest i Piotr. Piotrze, no <laughs> ciężko wyjąć, nie?
Pół pieka.
Kurczę, fajera. Kolejne blachy. No taki urok tego miejsca, nie?
Sprzątamy, sprzątamy. Dzisiaj się w pepela bawimy.
Palmy to już
<laughs> Coś w tym jest. Boratyneczka wyszła, no i jakaś cynkowa chyba międzywojnie będzie, nie?
I o taki ząbek.
I jakiś złomik.
Chyba ta. Kolejny i bora.
Boratyneczka u Piotra, piąteczka międzywojnie tutaj, tak, nie?
Dwie piątki.
Przyjechałem rowerem do Patryka, a
Międzywojnie, o widać piątkę, widać. I tutaj też międzywojnie, tak?
Też między.
Druga piąteczka. No to 10 grosików.
pisałem to wczoraj.
I na zeszyt by było międzywojniu.
Dokładnie.
<laughs> Bardzo fajne znalezisko, srebrna, mała taka klamereczka, takie zapięcie, nie? Jak od paska, od zegarka, coś takiego. No chyba że od butów jeszcze, może ktoś miał jakieś, wiesz, kozackie buty fajne i taki pasek przy butach, nie?
Palec chodzi, to tak? Takie łóżko. Ja to będę miał
Ale srebrna klamerka jeszcze takiej nie widziałem w sumie, takiej malutkiej klamereczki.
Bardzo fajne. No to pierwsze sreberko dzisiaj już jest. Kolejne znaleziska, jedna siekierka, zobaczcie, mniejsza, a tutaj no spore bydle, nie?
Czapka krasnala.
Spore bydle, do tego podkówka, więc żelaznych rzeczy też już jakieś ciekawostki są. A to co to może być? Takie jakieś...
Czapka krasnala.
Czapka krasna. <laughs> Kurde.
Te skrzaty takie, co opowiadają, co w nocy naprawiają.
Łańcuch, no i takie rzeczy. No odrobnicę ciężko na razie, ale zobaczymy. No i Patryk, mój imiennik, przyniósł fajne znajdki, bo tak, mamy 50 groszy międzywojenne. Piękniutkie jak zawsze. 23. Cieszy, nie?
Oczywiście, że tak.
Boratynka taka nawet czytelna.
No, nawet znośna.
Znośna, nie? Jak na boratynki to znośna. Oj, czekajcie, bo coś ostrości mi nie łapie. Może tak, o.
Czuję, czuję.
Jest boratyneczka znośna. Jest guziczek. O, jakieś sygnatury to chyba powinny być. Tak mi coś mi śmignęło mi, nie?
Tak, coś w środku powinno być.
Jest guziczek. I jest ładny krzyżyk. No taki XIX wiek, nie? Jest tutaj napisy. Fajnie, fajnie, super. No to ładny pakiecik przeniosłeś.
Ładnie.
Znajdka Krzyśka i słuchajcie, no jest to miedziak, nie? Znaczy miedziak, powinno być to srebro. Jest to falsyfikat jakiegoś sreberka, ale jeszcze nie wiemy jakiego. Nie możemy się tutaj doczytać po tych napisach otokowych. Ale na pewno jest to falsyfikat sreberka, bo takich miedziaków nie było, nie? No, także falsik się trafił, ciekawy. A tutaj co masz?
A nie wiem co.
Tu chyba by była boratynka już prędzej. A może i znowu jakiś falsik, no ale to ciężko by było dwa, tak wiesz, jednocześnie znaleźć, nie? No spoko. Tak się prezentuje na razie stół. No ten pojemnik to będzie za mało <laughs> na te dzisiejsze śmieci. No to widzieliście, to widzieliście. Podkówki, no żelazne ogólnie ciekawostki i trochę drobnicy. Kolejna monetka, słuchajcie, grosz Poniatowskiego. Proszę bardzo. No nawet taki czytelny, no jak widać nie jest za specjalnym stanie jakimś cudownym, ale grosik jest, jest. Tu jest jeszcze bardzo ciekawe znalezisko. No udało mi się to tak rozkminić, że być może jest to spalona fibula. Zobaczcie, tutaj jest jakby fragment zawiniętego drutu, nie? Tak jak w fibulach jest. No i mnie to ewidentnie przypomina. No wygląda na spalone ogólnie. Więc być może jest to właśnie ciekawa rzecz. No, tak jak mówię, wszystko jest oczywiście, będzie nabijane na mapę, gdzie dokładnie zostało znalezione i archeolog to oceni już sobie. Ale może to być jedno z ciekawszych dzisiaj znalezisk, choć wygląda oczywiście bardzo niepozornie, prawda? Plombunia się jeszcze trafiła. Proszę bardzo. Udało się tutaj koledze sreberko znaleźć, no tylko niestety pechowo, bardzo, bardzo, no tak jak widzicie, zjechane, nie? Nic na tym nie widać, żadnego punktu zaczepienia, ani jednej literki, ani nic.
No. Nic, nic, kompletnie nic.
Szkoda bardzo.
Szkoda. No i coś następnego.
I boratynka. Tutaj to boratynka będzie.
No podejrzewam, że boratynka, bo jest no cieniutka.
Tak, to będzie boratynka. Na 100%.
Tego mnie zastanawiało.
No i mamy znajdkę jak na razie dnia. Słuchajcie, no od razu właśnie widać. O, tutaj jakieś fajne zdobienia, żłobienia takie ma. Fibulka, słuchajcie, fibula się trafiła.
Bardzo podobna wyszła, pamiętasz wtedy?
Na tym.
No, koło parku tamtego, nie?
No.
Bardzo podobna, tylko tamta była srebrzona tutaj i miała takie zdobionko, ale kształt i typ jest taki sam, nie?
Takie ząbki miała tutaj, takie delikatne, jakby jak na monetach są te.
Tak, tak. No, bardzo, bardzo fajnie. No to gratulacje, znajdka super, bardzo fajna.
Podejrzewam, że jak się wyczyści ją odpowiednio, to będzie bardzo ładna.
Tak, tutaj, mi się wydaje, że tutaj ona ma takie żłobienia, takie nacięcia.
Tak, bo tutaj widać było.
Właśnie zastanawiam się, do czego tutaj te nacięcia są.
No, zdobienie takie, wiesz, lubili sobie trochę ozdobić takie rzeczy, ale no znalezisko jest super, naprawdę. Mega. Kolejna monetka wyskoczyła, jedna druga grosza Poniatowskiego. Widać tutaj jedna druga Grossus Reg Pol i monogram Stanisława Augusta Poniatowskiego i datę też tu będzie widać, tylko będzie trzeba się temu lepiej przyjrzeć. <laughs> Kolejne
Żeby nie...
Kurwa, będzie ośnieżony.
znajdki. Kolejne znajdki Reichspfenningi, no w takim stanie jak widać, słabym niestety, ale jest. Tutaj plombunia się trafiła.
Plomba.
O, plombunia, ale wiem, że tutaj kolega ma bardzo fajne znalezisko. No i zobaczcie teraz, bardzo, bardzo fajne znalezisko, zapięcie sakwy późnośredniowiecznej. Bardzo ładne. Naprawdę znajdka jest tutaj super i też można pogratulować, bo niezbyt często się to trafia, nie? Bardzo fajne. No to fanty, jak widzicie, trochę czasu trzeba było poczekać, ale jak się schodzą, to się schodzą. Super. Słuchajcie, fajna znajdka jest teraz, zobaczcie. Przęślik ołowiany i taki duży, no rzadko się takie trafiają. I tutaj jest jeszcze jedna znajdka. Musisz tam, wiesz, pociągnąć się za klapkę, o. I tutaj jest ćwiek taki jakby z brązu, no wygląda to na brąz, nie na zwykłą miedziuszkę, więc dwie fajne znajdki starsze zaliczone, super. O, tu z orzełkiem jest, nie? Ten guziczek.
No tak mi się właśnie wydaje, że...
Tak, będzie orzełek tutaj. Mały guziczek z orzełkiem, też fajnie. Super. No. Tak wyglądają kolejne fanty.
Czekaj,
Tutaj jakiś kawałek, co mówisz?
Klamerowi wyślemy.
Jakiegoś szeląga.
Szeląga, tak mi się wydaje.
Chociaż tutaj jakiś taki, no dziwny, a może być tak niecentrycznie wybity i dlatego. No a tak w ogóle to nam zakurzyło trochę fanty, nie? <laughs> Tak się to prezentuje, ale najlepsze są tutaj widoczne, zobaczcie sobie. No oprócz tego PRL-ka, ale jest tego trochę. No i zawaliło śniegiem, bo co jakieś pół godziny to nawala nieźle.
No tak.
A niezidentyfikowane sreberko, które wcześniej wam nagrywałem, to okazuje się 5 groszy, Królestwo Kongresowe.
Łódka.
No dobra, jakaś aktualizacja, bo chwilę nie nagrywałem. Tutaj kawałek takiego pierścionka. Znaczy kawałek, no tak wygląda jak wygląda. To jakaś nakładka z guziczka.
Na guzik jest tam, nabitka.
Taka nabitka właśnie.
Co tu jeszcze ciekawego ostatnio wpadło? Tu kawałek krzyżyka.
To chyba same boratynki.
Ten. Boratyneczki, tak jest.
Chyba, nie wiem.
O, trochę tych nastukałeś. Kolega się cieszy, bo znalazł największy topór dzisiaj. Zobaczcie, takie siekierki, a tutaj takie bydle długie i duże. No, fajna znajdka, nie? <laughs>
Bardzo piękna. Na pewno lepsza jak Polmos.
Bardzo piękna. <laughs> No na pewno. A tak już się prezentuję kasterka, bo dawno wam jej nie pokazywałem i no jest pełna, nie? Teraz zobaczcie, kolega mi tutaj powiedział, tego wcześniej nie widziałem, kamień 1929 rok.
Właśnie.
I tak jak wam mówiłem, że to gospodarstwo tutaj od czasów międzywojennych stało, no to ta data mogłaby wskazywać, że właśnie w tamtym roku no wybudowano tutaj coś, dom czy jakiś inny może budynek, nie? No to jest super, mega to klimat robi, w ogóle to jest taka cała kubka i ten kamień akurat tak w naszym kierunku sobie wystaje, nie?
Tak, że akurat on właśnie wyszedł tak, że tą datę widać.
Tak, wszyscy tutaj stali, nie? I on jest tutaj tak perfidnie ułożony. Fajna sprawa. Tutaj znajdki Kuby, co masz nowego?
2 razy 1/2 kopiejki i boratyna.
Okej, a ja znalazłem najmniejszą siekierkę właśnie przed chwilą, bo udało się też wyjść w teren. No i mam najmniejszą siekierkę, tyle ich dzisiaj wyszło, że jest kolejna. O, piękny guziczek. Piękny. Pierwszowojenny?
Raczej drugo.
Międzywojenny.
No w każdym razie piękny. Piękny, naprawdę. Jak będzie oczyszczony, to mega strzał. No i witam Was już spokojnie na podsumowaniu. Jest to wszystko już umyte, co ciekawego wyszło, to zaraz Wam chcę właśnie zaprezentować na spokojnie. No dobra, zacznijmy od lewej klamerki. Tutaj mamy Poniatowskiego, małą grupkę dwóch monet, ale mamy grosika Poniatowskiego i mamy pół grosika Poniatowskiego. Mamy tutaj tylko dwie kopiejki w sumie, bardzo mało kopiejek akurat wyszło, więcej nawet wyszło, słuchajcie, niemieckich monet, bo mamy tutaj feningi, tutaj mamy feningi i tutaj mamy Reichsfeningi, no te akurat w najgorszym stanie, no ale na 100% to są właśnie Reichsfenole. Plombunie, nic specjalnego. Tutaj mamy takie różne duperele. Tutaj mógł być starszy ten pierścioneczek, no ale w chwili obecnej wygląda jak wygląda. Niestety się trochę zepsuł. Tutaj mamy powiat opatowski, czyli powiat akurat, w którym kopaliśmy, 1948 rok. Czy to był jakiś psi numerek, czy o co chodziło? Dajcie znać w sumie w komentarzach, bo nie wiem. Mamy międzywojnie oczywiście. Pięknie się tutaj 50 groszy wyróżnia. Ale jest też dwójeczka, są piąteczki, dwudziestki niestety cynkowe. Nawet i grosik jest, więc groszowe monetki międzywojenne zaliczone. Tutaj mamy guziczki.
PRL-ki i współczesne rzeczy. Boratyneczki, jak zawsze kupeczka boratyneczek i teraz najciekawsze fanty. Z najciekawszych. No na pewno duży, duży przęślik. Rzadka znajdka, jeśli chodzi o takie duże przęśliki. Zazwyczaj wychodzą albo te płaskie, no coś takiego tylko jak połowę tego i takiej wielkości. A ten no to jest naprawdę duży, duży przęśliczek, więc fajna znajdka. Mamy tutaj taki miedziany, brązowy ćwiek, ale no tak jak widać jest też monetka. Jakaś jeszcze nie udało mi się jej zidentyfikować. Tutaj coś widać na niej. Natomiast jeszcze się temu nie przyglądałem. Na pewno jest to coś fajniejszego, nie jest taki tam szeląg ryski. I mamy tak, raz, dwa, trzy stopki brązu. O ile ten stopek, no to wygląda po prostu jak stopek. Tutaj jest kolejny. To ten, przyjrzyjcie się tutaj, no ja właśnie to dostrzegłem na wspólnych poszukiwaniach. Czekajcie, może tak. O. I nie wiem, czy to będzie widać dobrze. O, teraz. W tym kierunku, widzicie? Tutaj to wygląda, jakby to był element fibuli spalonej. A to jest naprawdę już bardzo ciekawe. Jeśli fibula była spalona, no to mogła się tutaj wiązać to z jakimś pochówkiem. Nie jestem co do tego pewny. Natomiast no ewidentnie nie jest to, wiecie, jakbyś taka kubka brązu odlana, tylko no ma to taką strukturę jakby drutu zawiniętego, tak jak właśnie w fibulach powinno być. Więc jest to na pewno bardzo ciekawe znalezisko, które no będzie musiał już sobie archeolog ocenić, czy mój pomysł na tą znajdkę jest prawidłowy. Oprócz tego srebrna klamerka, to z takich mniejszych znalezisk, ale przyjemnych dla oka. Krzyżyk. Lubimy krzyżyki, lubimy takie znajdki, więc tu jest bardzo fajna znajdka, jeśli chodzi o dewocjonalia. Srebrne 5 groszy. To widzieliście na odcinku. No stan niespecjalny, ale widać teraz, jak jest już to ogarnięte dobrze. No i dwie ciekawe znajdki na koniec. Zapięcie sakwy późnośredniowiecznej, średniowiecznej. Naprawdę bardzo fajne znalezisko. No, mega, mega znajdka, którą warto docenić. No i myślę, że znajdka dnia. Tutaj kolega się popisał i trafił fibulkę, słuchajcie. Trafiła się fibula. Ona tutaj najprawdopodobniej właśnie jakieś nacięcia ma, więc fajnie wygląda. O. Oczywiście jest niekompletna, brakuje drutu tutaj przede wszystkim, natomiast i igły, ale summa summarum można powiedzieć, że znajdki są bardzo ciekawe i ta fibula, no to ewidentnie jest to top 1 znalezisk, chyba że się potwierdzi, że to jest właśnie spaloną fibulą z najprawdopodobniej jakiegoś grobu, rozorane, zniszczone i tak dalej. No to się okaże, że to też jest bardzo ciekawe odkrycie. No, także tak się prezentuje urobek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dziękuję wszystkim, którzy przyjechali. Dziękuję Wam za oglądanie i do następnych i wspólnych poszukiwań i odcinków. Trzymajcie się, cześć!